Cześć kochani! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować banalnie proste ciasto, ciasto śliwkowe. Potrzebne nam będą następujące składniki: 500 g mąki pszennej, 700 g śliwek, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, szczypta soli. Na koniec bardzo nam się przyda cukier puder do posypania ciasta. Później 5 jajek, 150 ml oleju, obojętnie jaki macie w domu. Dodatkowo 200 g cukru kryształ. Może być więcej, może być mniej, zależy jak słodkie ciasto lubicie. To co, zaczynamy. Wspomnianych wcześniej 5 jajek odseparowałam 2 białka, które teraz ubijemy ze szczyptą soli. A pozostałe jajka teraz ubiję z 200 g cukru na puszystą masę. Kiedy już ubiła nam się masa, wsypujemy następujące pozostałe składniki tak naprawdę, czyli mąkę, proszek do pieczenia i olej. I staramy się pomieszać. Kiedy połączymy już wszystkie składniki za pomocą robota, teraz dodajemy pianę z ubitych białek, którą ubiliśmy na samym początku. Mieszamy ręcznie, bardzo delikatnie, żeby nie utracić puszystości. Śliwki wykładamy, pamiętajcie, brzuszkami na dół. Tak praktycznie mamy ciasto już gotowe. Jedyne co trzeba, to je upiec. Pieczemy na 180 stopni przez około 50 do godziny, czyli do tak zwanego suchego patyczka.